Witam Was w odcinku na moim kanale. Ja jestem Michał, a dziś gramy w Granny. Ym, obiecałem Wam, że dziś zagramy też w Granny, a więc gramy w Granny. Ym, dziś jakby nietypowo będzie gra, bo dziś jakby będziemy jakby też będziemy grać w inną gierkę, na przykład yy, za kilka dni na przykład mogę wam pokazać dom yy, w Minecrafcie. Yy, a dziś gramy w Granny. Jeśli zapomnieliście zostawić kciuka w górę i subskrypcję i dzwoneczek, to już teraz yy, zostawiajcie subskrypcję, dzwoneczek i łapkę w górę. A więc dziś zaczynamy normalnym, takim yy, normalnym. A nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę dla yy, kanału yy, Elo trzy dwa zero. I nie, za- I nie zapomnijcie tylko tego, że jutro też będzie nowy film. Dziś też wieczorem może być nowy film, a my zaczynamy tym razem z babcią Granny. Okej. Zaczynamy. Co ja zrobiłem w ogóle? Nie zauważył. Nie zauważyła mnie chyba ta babcia. Rób mi zupkę. Teraz zobaczmy, gdzie idzie. Chyba będzie szło na dół. Nie wiem. O kurde. O kurde. Najgorsze jest to, że tu jest babcia Granny. Teraz będziemy musieli czekać, bo babcia Granny może się tutaj zawrócić i przyjść. I, i nie zapomnijcie oczywiście zostawić e, właśnie dla ten <clears throat> łapkę w górę i subskrypcję oczywiście.
O kurde, ta mysz mnie. Kurde, ja nie, nie lubię. Że ja walę. Ja. Okej, dobra. Um, teraz możemy spokojnie sobie zobaczyć. Mamy tylko misia, to, to trudno. Tego misia sobie tutaj widzimy, ale tu nic nie ma takiego. Więc, ale dziwne to jest, że patrzcie, tutaj nie ma żadnego przejścia, aby było fajnie, gdyby tutaj było takie przejście. A tu jest chyba Granny. No, stało tam Granny i jeszcze mysz na dodatek. Ciekawe, czy ta mysz też zabija Granny. Chyba to jest mysz babci Granny, a ona jakby to jakby zapuściła te myszy. I czekajcie. Ja tu postawiłem jej mysia. Jakim cudem ona mnie zabiła? Przecież ja byłem już tam. A no dobra, no to widziałam je, no. No to trudno. Drugi dzień. Dobra, oczywiście yy, ten wy jakby za kilka tam tygodni będziemy robili yy, z bombą taki, jakby to mam powiedzieć, film za, na wakacje, bo na wakacjach to jakby nie było takich jakby filmów, znaczy teraz, bo wiecie, jest ta szkoła i te inne. Chyba że otworzyła drzwi. Co ja zrobiłem w ogóle? Wiem, gdzie teraz ona będzie szła. Tam cały czas chyba stoi. I my tutaj sobie w tym pokoju zaczekamy chwileczkę. No tam. Dobrze. Gdzie ona, skąd ona tam wyjdzie? Czemu ona tam stoi? Granny, chodź tu, Granny. Tak nagle ona się teraz tyle... Ona, tak nagle ona do, do mnie się teleportuje i <laughs> po mnie. Ale uwierzcie, że ta Granny jest jakaś nienormalna. Ona tu stoi chyba już od minuty.
I nie wiem, co robi. Odejdź. Dobra, w końcu. W końcu. W końcu już poszło. Teraz nie będziemy by się stąd wynurzać, bo tam stoi Granny. A ja tutaj jestem. Jakby kiedyś to właśnie to było takie coś, że się Granny bało. Yy, znaczy kiedyś to ja się bałem grać w Granny. Wtedy jak miałem yy, pięć lat. No to wtedy się bałem strasznie tej Granny. Ona była taka, kurde, nie wiem, bałem się w nią grać. Bałem się. Ona tam chyba też będzie stop. O kurde, widziała mnie, dobra, po mnie, po mnie. Jednak mnie nie widziała. Okej, odchodzi babcia Granny i idzie. Czy ona teraz pójdzie do dołu? Bo ona do dołu ma najwięcej do zrobienia chyba. Dobra, teraz wiem, gdzie babcia Granny poszła tam. Dobra, czekajcie. Ja się kryję, Boże. O mój Boże. Dobra. Idę do góry. Okej, ja myślę, że tak będzie mi dobrze. A ona teraz wychodzi stamtąd. Idzie chyba na dół. Czekajcie. Czekajcie, muszę się schować w jednego. Okej. Nie ma tu nic ważnego. Dobra. Dobra, ona teraz tu przyjdzie. A mysz za nią szła. Zaś ona tu postawiła pułapę. Ona ciągle tutaj chodzi. Nie wiem, może trzeba na nią napluć czy coś. Moim zdaniem ona co zaraz będzie wychodzić.
Dobra. Czekamy teraz na babcię Granny. Bo nie mogę się doczekać, aż ona przyjdzie i, i zrobi ten wszystko. A babcia Granny? Czy ona poszła się pomodlić w tamten pokój na do, y, tutaj? Tam. O Bożeż, ale się wystraszyłem. Bo coś chyba zmieniło się tutaj. No nie wiem, nie wiem. Trochę się boję tej babci Granny. Bo ona jest taka nie, nie, niewiadoma. I nie wiadomo, o co jej chodzi zawsze. Bo zawsze coś jej jest z głową. Kurde, widziała. Dobra, jak mnie widziała? Dobra, widziała mnie, ale jakim cudem ona mnie widziała? To były tylko dwie szybkie gierki. No nie wiem. <clears throat> No nie wiem. A więc y, to jeszcze nie koniec, bo to dopiero trwa dziesięć minut. I to dopiero nie koniec, bo dziś jeszcze będziemy grali w taką inną gierkę. Jeśli chcecie, to proszę zobaczyć subskrypcję, proszę mi zostawcie subskrypcję, bo na ten czas to wszystko było i się jakby zmyło. O kurczeczki. Teraz idziemy sprawdzić, ile mam na YouTubie. Ile mam na YouTubie. Ile mam na YouTubie. Na YouTubie pewnie mam mało tym, jak tutaj oglądamy. Okej. <laughs> No okej. dwadzieścia siedem filmów. Proszę dajcie mi takie polubienie lub coś. No bo czekam na te informacje, bo chcę jakby od was dostać taką łapencję w górę. I taki subskrybent. Bo naprawdę dużo, dużo, dużo zrobię w tym roku. Będę jakby robił wszystko, co się da w tym roku. A dziś jakby sobie zagramy jeszcze w mm, Jakoby tą gierkę zagrać. No okej, zagramy sobie w tą gierkę. Wiem, że ona już nie jest taka modna, ale była modna. A więc jakby modne to nie wszystko. <laughs> Tylko bym, chciałbym powiedzieć, że subskrypcja musi być. Subskrypcja musi być. Musi być. Każdy się boi tej babci. Teraz mamy dla tej babci coś zrobić złego. I jakby wpadajcie też na kanał, no L trzy dwa zero. Coś tam macie ten. Wszystko w ranku. Ranku, a więc chcę wam tylko przetłumaczyć to. Jak, patrzcie, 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 ona jest jakaś zimna. Ona to jakby tu ciężko się chodzi. Muszę poczekać, bo ona tam ciągle będzie coś robić. Ona mnie nie może zauważyć. No jakby nie może mnie zauważyć. Okej. Ja dopiero... Dobra. Teraz stoimy w jakimś tam miejscu. I ona teraz będzie chyba to robić. Bo to nawet... Yy... O, chciała sobie przeczytać gazetkę i... I se... Tutaj se pacnęła. Pacnęła se w rączkę. A więc lecimy dalej. Oczywiście tutaj nie można tego zrobić tak, żeby były te... Bo jeśli chce się przejść do takich innych, to czyli na przykład y, możecie na przykład teraz zrobić. O, ja będę robił teraz na niej takiego troleczka. No, nazwijmy ją babcia Halinka. <laughs> To będzie nasza babcia Halinka. O kurczerki. Trzeba kupić. Trzeba zrobić. Trzeba zrobić. No ok. Teraz musimy... Okej, dobra. I mamy to. Teraz okej. Ty nawet... Ona chyba tego nie słyszy. A teraz to okej, ona coś tam robi.
Kurde. Kurde, musimy iść. Za chwilę się skapnie. Coś robimy. Ona chyba będzie szła do łazienki i musimy... Okej. Trzeba gwiazdki, szukamy nawet takich gwiazdek. Bo gwiazdki też są nam bardzo potrzebne. Ciekawe, gdzie ona będzie teraz szła, musimy być. Tylko albo wejdźmy przez okno. Jak nie wiecie, o co chodzi w tej babci, to, to jakby babcia, musimy jakby... Mm, kurczę. Musimy jej jakby nie wspomagać, tylko musimy jej jakby jej nie lubić. Okej, ona chyba teraz będzie chciała iść. Okej, gdzie ona jest? Okej, dobra. My teraz ja wam opowiem o tej babci, bo ona to jest taka jakby... Nie wiadomo, bo ona jakby... Ona teraz jest chyba na górze, coś mi śmierdzi, że ona jest teraz tam jakby na górze i mamy malutko energii. I zbytnio nie możemy biegać. A ona teraz chyba będzie szła tam, no i chyba będzie tutaj szła. A ja w tym czasie powiem wam, o co tu chodzi. Tutaj w tej gierce o to chodzi, że musimy jakby jej mm, kurczę, musimy nie pomagać, tylko y, nie możemy po prostu jej jakby, żeby ona nas nie złapała, bo to jest taka malutka złapałka. Ona lubi złapać dzieci. Gdzie y, też w to y, grało dużo y, youtuberów.
Tak jak na przykład, nie wiem kto grał. Na pewno w to grał, yy, chyba na pewno, nie wiem, jak, nie wiem w ogóle jak ci youtuberzy w to grali, bo jakby już nagrywam jakby mało czasu, to nagrywam i naprawdę tutaj macie w lewym górnym rogu macie mm, tutaj okienko, gdzie ona y, jest. Na przykład teraz jest w kuchni chyba, na górze, czy to jest jadalnia. Dobra, teraz jest w kuchni. My możemy szybko zabrać energola. Będziemy musieli zebrać tutaj gwiazdkę, bo widziałem ją. Teraz będziemy musieli jakby, kurczę, przeskoczyć. Przeskoczyć, bo ona jakby teraz wyjdzie chyba. Ona będzie chyba wychodzić. Więc jak wejdę na jej teren, to ona będzie stąd wychodzić, bo to jest trochę taka trochę zbugowana gra. No tak. Teraz sobie wyjdziemy i zobaczycie, jak ona wygląda na prawdziwa. A teraz, teraz na przykład sobie wychodzi. Babcia! O, gdzie ona? Ona wie, gdzie ja jestem dokładnie. Widzicie? Nawet można przejść do takiego sezonu, gdzie jest. Widzicie? Ona mnie tak goni. Ona chce mnie złapać. Poza, poza teren nie może wyjść. <laughs> Zestrzeliśmy ją. Okej, nie, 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 nie. Uj, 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 widzieliście? Ała, zostałem jajkiem, babciu. <laughs> Widzicie, ja tam stoję, tam kurde chodzę. Widzicie? Ja tu stoję, tu stoję, ja tu tutaj idę sobie. Patrzcie na ten lewy górny róg i ja sobie tam idę. <laughs> Ba. Ciągle <laughs> będziemy ją wkurzać. A więc jeśli, pod... jeśli podobało wam się, zostawcie kciuka w górę, a więc yy, siema.